Poznajecie te pudełka? Ostatnio było w anturażu zimowym, a teraz przyszła wiosna. To wcale nie znaczy, że my nie chcemy przedświątecznych prezentów zanieść do Domu Dziecka w Płocku. Moi sponsorzy bardzo się spisali. Mamy kolejną porcję prezentów. Zabieram. Chyba poproszę jakichś pomocników. Panowie, pomożecie? O, idziemy. Tak, zabrałeś mi tą lekką, czuję to. Chyba powinniśmy jakąś piosenkę ładną śpiewać, ale to wierzę, że dzieci nam coś ładnego zaśpiewają. To i w prawo. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, moi drodzy. Lena, dobrze, cześć Lena. Alan, a ty masz na imię? Patryk. Patryk, super. Witam, Kacper. Rozrywamy kartony? Jesteście za? No to rwiemy, no to gaz, poszli, tak. Dobra, spokojnie, spokojnie. To przybijają piątkę, tak jest. Proszę, Kuba, to dla ciebie plecaczek. Przybij piątkę, Patryk, i jest. Bardzo proszę, plecaczek dla ciebie. Duży.
Maja.
Dziękuję, super. Teraz ty, superancko. Tu chyba podpiszę, co? Dobrze. Proszę, Lenko.
Dziękuję. Super. A teraz tam popatrz. No jeszcze chwila.